Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak możemy wyciąć i złożyć karteczkę kwadratową, żeby uzyskać takie serduszko. A kiedy rozłożymy serduszko, to wychodzi kwiatek. I to jest świetny sposób na ozdabianie kartek albo na przesłanie drobnej, sympatycznej wiadomości komuś. Bardzo proste, już Wam pokazuję, jak to zrobimy. Mamy kwadratową kartkę papieru, nożyczki oraz pisak. Kartkę składamy na pół. I tutaj na środku mamy zaznaczenie jedno, a teraz składamy w drugą stronę na pół. I rozkładamy. I teraz mamy taki krzyżyk na samym środku, odwracamy na drugą stronę i składamy róg do rogu na pół. Znowu otwieramy, przekręcamy, składamy w drugą stronę. I z tych linii złożenia na środku powstaje nam taka gwiazdka. Teraz składamy prawą stronę do lewej w ten właśnie sposób i zagniatamy. Tutaj po obydwu stronach mamy jak gdyby takie zakładki, skrzydełka z jednej strony i z drugiej. I tutaj mamy dwa rogi. Składamy na pół, tak żeby uzyskać trójkąt. I tutaj mamy z jednej strony szpic, z tej strony również szpic. I bierzemy nożyczki i zabieramy się za wycinanie. Tutaj z tej strony mamy otwarte, otwartą, otwarty kawałek, a tutaj zamknięty. I odcinamy róg. Teraz tutaj równolegle odcinamy. I już praktycznie uzyskaliśmy kształt serduszka. Zostały jeszcze dwa cięcia. Tutaj mamy szpic, a tutaj serduszko musi być bardziej okrągłe, mniej kanciaste. Odcinamy jeden róg I odcinamy drugi róg. W ten sposób uzyskujemy kształt serca, a po otworzeniu karteczki jest kwiatek. Składamy bardzo prosto w ten sposób i równie prosto się otwiera. Możemy napisać coś miłego. Mamy idealną, idealny liścik, który możemy komuś wysłać. Możemy w ten sposób też ozdobić większą kartkę. Bardzo prosty sposób na zrobienie małej notatki, małego liściku. Mam nadzieję, że Wam się również podoba. Będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania innych filmików. Do następnego razu. Cześć!